Związek Gmin Kwisa niedawno obchodził trzydziestolecie swojego powstania. Z tej okazji przygotowaliśmy cykl programów, w których poszczególni samorządowcy gmin skupionych w związku opowiadają o historii tego jednego z najstarszych sojuszy samorządowych w Polsce. W pierwszej części naszego cyklu o idei założenia związku i początku jego funkcjonowania opowiada pierwszy przewodniczący zarządu Janusz Skowroński.
Od roku tysiąc dziewięćset dziesiątego była pierwsza kadencja samorządu terytorialnego, bo w ogóle po reformie samorządu terytorialnego i wówczas koledzy wpadliśmy na pomysł jako burmistrzowie, prezydenci i wójtowie miast i gmin województwa jeleniogórskiego, aby organizować takie cykliczne spotkania, które nosiły nazwę konwentów. One odbywały się w różnych miejscach na terenie ówczesnego województwa, gdzie wymienialiśmy się doświadczeniami, szkolenia odbywaliśmy. Każdy zawsze miał coś do powiedzenia i ewentualnie do podzielenia się jakimiś doświadczeniami. I między innymi któregoś razu taki konwent, zaproponował nam to pan burmistrz Karpacza Józef Piotrowski, miał odbyć się w pięknym miejscu malowniczym, mianowicie w schronisku Samotnia w Karkonoszach. Tu takie zdjęcie znalazłem, gdzie właśnie idziemy do tego schroniska, właśnie pan, pan burmistrz Piotrowski, ja, pan Tadeusz Kupczak, burmistrz Leśnej i pan Manfred Kocz, już nieżyjący niestety, ówczesny wójt gminy Podgórzyn. Zaparkowaliśmy auta, pamiętam, gdzieś w okolicach świątyni Wank, no i tam pieszo do tego schroniska. Tam odbywały się różnego rodzaju spotkania, prelekcje, prezentacje i z udziałem między innymi pana wojewody Nalichowskiego, jego pracowników. I na te spotkanie również wtedy przybył człowiek z Bogatyni, z, bodajże z kopalni albo elektrowni Turów, który mianował się tam specjalistą od spraw ekologii, ochrony środowiska. No i on tam prowadził z nami jakieś zajęcia, jakiś wykład. <laughs> Mówił na tyle mało konkretnie, że pamiętam, że nas to tak jakby, no, po pierwsze nudziło, a po drugie, no nie, no, no nie będziemy tego słuchać. Chyba jeszcze w trakcie tego spotkania żeśmy wyszli sobie przed schronisko nad, nad, nad staw piękny, tam grań Karkonoszy. Siedliśmy na ławeczce i tak sobie rozmawialiśmy z kolegami sąsiednimi, tutaj wójtami, burmistrzami. Zróbmy coś takiego proekologicznego dla tego środowiska. I tak jak pamiętam, to była wczesna jesień tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Tam się narodził pomysł, żeby stworzyć Takie porozumienie międzykomunalne. Ówczesna ustawa dopuszczała tworzenie związków komunalnych gmin. I tak naprawdę tam powstały zalążki Związku Gmin Kwisa. To była, to była, jak powiedziałem, wczesna jesień dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Tu mam drugie zdjęcie, które też odnalazłem w swoich, w swoich archiwach, gdzie właśnie siedzimy. To jest więcej osób na tym zdjęciu. Nie tylko ci, którzy zakładali później ten związek, ale też koledzy z innych miast i gmin. Pan Waldemar Siemaszko, już też nieżyjący, szef schroniska Samotnia. I pamiętam tę rozmowę, że, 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 że to było tak, jeżeli my wzdłuż rzeki Kwisy zaczniemy coś robić proekologicznego, to jak ty wybudujesz, powiedzmy, oczyszczalnię ścieków, czy zmodernizujesz, to do mnie ta rzeka dopłynie czystsza. No to były lata dziewięćdziesiąte, początek. I, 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 i w zasadzie ta rzeka nas tak połączyła. Potem pamiętam, pierwsze spotkanie odbyło się już w Świeradowie Zdroju. To jeszcze nie było spotkanie takie założycielskie, ale takie wstępne, powiedzmy, gdzie dano nam łopaty, sadzonki modrzewi i tam w okolicach wylotu na Szklarską Porębę, w strugach deszczu, <laughs> pamiętam, sadziliśmy te pierwsze modrzewie na, na, na chwałę przyszłego związku. Postanowiliśmy się spotykać z biegiem Kwisy i następną gminą po drodze, czyli wzdłuż rzeki Kwisy, to była miasto i gmina Mirsk i wtedy, pamiętam, doszło, to był początek dziewięćdziesiątego drugiego roku, doszło do już takiego podpisanego, formalnie sformalizowanego spotkania, gdzie zapadła decyzja o utworzeniu tego związku komunalnego, właśnie międzygminnego, nazwanego właśnie Kwisa. No było to jeden z pierwszych związków w Polsce. To był rok, początek roku dziewięćdziesiątego drugiego. Tam wiem, że potem jeszcze powstał Związek Gmin, chyba wcześniej, albo podobnie Związek Gmin Ziemi Zgorzeleckiej i po nas jakoś Związek Gmin Karkonoskich. No powiem tak, na, na siedzibę, statut żeśmy oczywiście opracowali, to wszystko na siedzibę Związku wybrano miasto Lubań. No ja z racji ówczesnej sprawowanej funkcji burmistrza Lubania zostałem też pierwszym przewodniczącym tego związku. No jak powiedziałem, opracowaliśmy, pamiętam, godło, tą arnikę, którą Państwo widzicie, którą opasa jakby rzeka Kwisa, to, to był, pamiętam, pierwszy konkurs na, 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 na logo, na godło w Związku Gmin. W Urzędzie Miasta w Lubaniu przy siódmej Dywizji czternaście mieliśmy biuro. To biuro zaczęła prowadzić pani Regina Karczewska, która wówczas też wcześniej prowadziła sprawy związane z ochroną środowiska. No i tak żeśmy funkcjonowali, spotykając się w, Wzdłuż, wzdłuż właśnie rzeki Kwisy, mając konkretne jakieś plany, pomysły na to, by, by wspólnie realizować rzeczy, które były, wykraczały jakby poza zakres jednej gminy. Wtedy jeszcze nikt nie myślał o powiatach. To powiaty powstały dopiero, z tego co pamiętam, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Myśmy tu jakby wyprzedzili epokę o, o, o dobrych kilka lat. Oczywiście zależało nam na promocji wzajemnej, na poznawaniu się, na poznawaniu regionu, na, na, na ochronie zabytków, spraw związanych przede wszystkim z ekologią, z ochroną środowiska. Pamiętam, że odbyłem też pierwsze spotkanie wyjazdowe, studyjne do, do, do Danii, gdzie zobaczyłem pierwsze kotły na przykład spalane na słomę do, do, do ciepłowni i wówczas no, po paru latach z, z dumą zobaczyłem, że to rozwiązanie jest wdrażane również w Lubaniu. No, zależało nam przede wszystkim na ochronie środowiska. Też z satysfakcją zobaczyłem po kilku latach, że ta rzeka się oczyszcza, bo jak już od strony Boszkowic zobaczyłem pierwsze raki, to wiedziałem, że Związek Gmin Kwisa w czystych wodach, prawda, te raki pływające, to, to znaczy, że, że jednak coś się polepsza i zależało nam na tym, by to później kontynuować, co zresztą po mnie koledzy robili. W dziewięćdziesiątym trzecim roku ja odszedłem, przestałem być również przewodniczącym związku i po mnie te obowiązki przejął pan Tadeusz Kupczak, burmistrz miasta i gminy Leśna.